Cześć, jestem Denis. Jesteście na kanale o Albanii. Wciąż jesteśmy w Albanii i nagrywamy filmy o tej wspaniałej republice. A więc dzisiaj film o podatkach. Krótki film o podatkach. Dla niektórych kwestia podatków bywa bardzo, bardzo istotna. Być może także dla Was. A więc podatki. Podatki od nieruchomości. Jakie one są? Na przykład kupiliście mieszkanie albo jakiś lokal komercyjny pod działalność gospodarczą. Albo kupiliście jakiś niewielki domek prywatny. Jakie będziecie mieli podatki? Żadnych. W Albanii w momencie nagrywania tego filmu nie ma corocznego podatku od nieruchomości. To znaczy, jeśli macie na przykład mieszkanie tutaj w Durrës, moim ulubionym mieście, to nie ma obowiązkowej corocznej opłaty do urzędu miasta za samo posiadanie tego mieszkania. Oczywiście będą wydatki na prąd, na wodę. To, ile zużyjecie, niewielka kwota za utrzymanie budynku, żeby był, powiedzmy, w stanie nadającym się do życia. Ale podatku nie ma. Czyli możecie zamknąć to mieszkanie, wyjechać do siebie do domu, wrócić za pół roku albo za rok i nie będziecie musieli, powiedzmy, nic za to płacić do lokalnej kasy. I to jest wspaniałe. Następna rzecz to, no, chyba samochód. Jeśli kupiliście tutaj samochód, jeździcie nim. Jaki będzie podatek? Podatek oczywiście będzie na taki pojazd, ale też nie jest wysoki. Zazwyczaj wynosi od 150 do 250 euro rocznie. Rocznie. To nie miesięcznie, to rocznie. Dlaczego od 150 do 250? To zależy przede wszystkim od pojemności silnika, od wieku samochodu, a także od wielu innych istotnych czynników. Ale to też nie jest wcale dużo, prawda? A osobno są opodatkowane podatki dla firm tak naprawdę. Omówimy to bardziej szczegółowo dla przedsiębiorców w naszych kolejnych filmach. Ale jeśli w bardzo skróconej formie, na przykład jesteś przedsiębiorcą lub drobnym biznesmenem w Albanii, to płacisz bardzo, bardzo niski podatek. Oczywiście są stałe opłaty, na przykład składka emerytalna, składka ubezpieczeniowa, ale to tylko 120 euro miesięcznie. A w Albanii do osiągnięcia określonego poziomu obrotów nic więcej nie płacisz, co jest bardzo korzystne. Albania wspiera przedsiębiorców. To powiedzmy jeden z wspaniałych warunków prowadzenia biznesu, jeśli zamierzasz otworzyć tu coś większego. Czyli pod względem podatków w Albanii żyje się naprawdę świetnie. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim dlatego, że Albania nie jest najbogatszym krajem, dlatego też podatki są bardzo niskie.
Drugi powód, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ rząd albański wspiera i pomaga drobnym przedsiębiorcom, tym mniejszym, tak? I oferuje dobre warunki, aby ludzie przyjeżdżali do Albanii, zakładali firmy, inwestowali w kraju. I to możecie sami sprawdzić na własnej skórze, jeśli zdecydujecie się przyjechać i coś tutaj rozpocząć. To wszystko na dziś. Subskrybujcie kanał, żeby go nie stracić z oczu. Dajcie nam lajka. Wam to nic nie kosztuje, a nam sprawia przyjemność. I piszcie do mnie, jeśli chcecie przyjechać, zamieszkać u nas, kupić coś dużego lub małego, albo chociażby po prostu dowiedzieć się czegoś o Albanii. Powodzenia!